Cześć, dzień dobry moi drodzy. Dzisiaj jeden z tych dłuższych odcinków, jeżeli chodzi o wyzwania oszczędnościowe. Wiadomo, bez gier, ale to jest ten odcinek, w którym mam wyzwania w kilku moich budżetownikach. One są po mojej lewej stronie, więc już po kolei będziemy wyciągali i sprawdzimy, ile się dzisiaj odłoży. Ja też patrzę na to, czy dobrze w miarę widać, bo widzę, że tu jest słoneczko. Momencik. Dobra, teraz jest idealnie, sorki Wam już turchnęłam. Mam teraz te rolety, więc mogę bardziej tym słońcem operować. I zaczniemy oczywiście tradycyjnie od moich wyzwań na widzimisię, bo tak mi jest zawsze łatwiej. Tu z ostatniej kwoty, która była z tego wyzwania, 25 kopert, zostało 9 zł, więc szaleństwo. Ale okej. Może zaczniemy sobie od zdrapki, bo ta zdrapka też jest zawsze zaskakująca. Ja już sobie też po prawej stronie przygotowałam do pisania karteczkę, więc też będę na bieżąco sobie pisać. A może od góry lecimy po kolei, tak jak jest. O, jak pięknie. Sierpień chyba jest gorszym miesiącem, jeżeli chodzi o wydatki, niż lipiec, więc ja będę dzisiaj bardzo mocno trzymała kciuki, żeby jak najmniej poszło dziś pieniędzy. Ale jak jest 10 zł, to nie zdrapuję drugi raz, mi ta kwota w zupełności wystarczy. I mamy tak 0,8, 25 plus 10 zł i mamy 90 zł w tej kopercie. Już sobie zapiszę 10 plus. Jak tu stoimy? Tu mamy tak dwie dziesiątki, tu mamy tak 20, 40, 60. Dodamy dwudziestkę, taką ładną. I dziesiątkę sobie zabiorę. Tak zrobimy. No i super się tu zbiera też na tym wyzwanku. Bardzo fajna jest ta zdrapka, mega mi się podoba z tym łapaczem snów, przynajmniej jedną mam taką w swojej kolekcji. I wyzwanka stąd trzeba powyciągać. Najpierw status finansowy. Tu już mamy 86 zł i tu wpłacam w granicach 40 zł, nie więcej, na te widzimisię. Może kiedyś sobie to powiększę, ale nie teraz. Zajawki Mimi, budżet Justyny. Tu jest nowa zdrapka, jako że byłam w drużynie u Moni z bez budżetu, to wysłała mi takie słodziaki. Jeden z tych słodziaków już tu uwzględniłam, pozostałe są wydrukowane i czekają w kolejce.
I tu jest ten mój system kostkowy, którego nie przygotowałam, bo ja już tu nie mam miejsca. Momencik, ogarnę to. Dobra, mam to ogarnięte. Widzicie, ile tutaj mam różnych rzeczy. Tam jest gotówka, tu karteczki, tu odkurzacz. Moja gęś musi być, mój nowy gadżet, kostka, tacka do rzucania, tam mam monetki, no wyzwania. Nie ma lekko ino ciężko, więc tradycyjnie najpierw wybieram, o, zaczynamy od jedynki, tu rzucamy K10 i mamy 10. Uuu. Ale dobra, tu mam ograniczenie kwotowe, więc się na razie nie martwię. Odpalę moją machinę, więc już rzucamy dalej. 3, czyli mamy od Moniki, ten słodziak. Tu wiem, że się nie muszę martwić, bo są małe kwoty. Wykorzystuję te serduszka, które są na wykończeniu już u mnie. I będę już inne zdrapki kupowała. No i mamy 5 zł, super. Więc mamy plus 5. Czy mi się to nie... Czemu mi się nie dodało? 15, dobra, już teraz jest ok. Więc jest słodziak. Lecimy dalej. Znowu 3. Znowu 3. O, teraz mamy 9. Tu jest od 1 do 10, o ile pamiętam dobrze. Ale zrobiłam sobie z tego zdrapkę. I mamy plus 9, czyli już 24 zł. No niech się jakieś, patrzcie, dobra, inne jeszcze raz rzucimy, bo ja chcę inne też. Znowu 3, nie widzieliście tego. 5, 3, 4, 5. Teraz mamy K6 i mamy 5. Bo ja też chcę inne wyzwanka dzisiaj ruszyć, a nie tylko jedno i to samo. To już mamy 29. Teraz mamy 1 i tam było K10. I mamy 1 i spoko. Więc mamy plus 1. To jest już 30. 4 i spoko, bo tu mamy tylko 3 pola. I tu jest K8. I mamy szóstkę. Ok, plus 6. I chyba jeszcze tylko jeden rzut nam został. 4, super. To tak może być. I znowu tam było K8, tak. I mamy 2. No. Czyli jeszcze jeden rzut. Szósteczka i spoko. To jest te ostatni, tu mamy K10. No i jest 5.
Plus 5, czyli dzisiaj mamy kwotę 43 zł. Plus 43 zł i mamy tutaj już plus 86, czyli 129 zł. Super. O, i złotówkę będę miała, bo tam mi brakuje już złotówek. A dwójek mam dużo, więc już sobie wymienię. 2, 2. Złotówka niech tam idzie. I my tu dokładamy. To zrobię dzisiaj w ten sposób. 50 bym tu chciała w końcu jakąś dać. To będzie 50, 70, 90, 110, 110, 120 i 9 złotych. 50, 70, 90, 110, 120. I tu mamy 43 na moim notesiku. Fajnie, niech to idzie, wiecie, do przodu. Ja sobie tylko poprawię jeszcze te cyferki, bo to później jest mało czytelne. Następnym razem mam nadzieję, że to wyzwanie skończę. Dzisiaj do tego tylko nie rzucałam od Justynki, ale mam nadzieję, że następnym razem uda się coś dokończyć, przynajmniej jedno. Z każdym kolejnym miesiącem, wiecie, będzie łatwiej, na gorzej zawsze zacząć, a później idzie zdecydowanie łatwiej. Więc na razie mam tylko zamrożone tu 129 zł, a potem już będzie z górki. To ja już chowam te wyzwanka i przygotowuję się dalej. Dobra, te mini wyzwanka już mogą iść do koszyka. Teraz bierzemy kolejny segregator z wyzwankami. I tutaj mamy zdrapka, której się już boję, czyli serduszka różowe dzisiaj odkleimy. Uff, 10 zł. Jak mi dobrze. <laughs> Bo ostatnio była seria, jak się śmiałyście też niektóre 50. Ale na razie trzymajcie kciuki, idzie ku dobremu. Jest 10 pylyny. Aż się cieszę, po prostu się trzęsę cała z radości, serio. Bo się bałam, że ten miesiąc będzie ciężki bardziej, ale na razie nie chcę zapeszyć, jest dobrze.
770 i to będzie na podróże, na wycieczki na przyszły rok. Ja to pod koniec tego roku już sfinalizuję. Nie, przepraszam, to nie ta gra. Pomyliło mi się, co ja do Was gadam. Dopiero jak odkleję wszystkie serduszka, opanuj się, Kasia, z tej radości. Paplasz tu 3 po 3. A tu się pobrudziła koperta. 10 zł, no to dam dyszkę w całości. Ja to chyba ostatnio sprawdzałam, nie? Co 200, 300, 400, 500, 600, 620, 640, 660, 680, 770. Super. Aj, sorki, mały wypadek przy pracy. Plus 10 zł. Jak fajnie. Trzymajcie kciuki, żeby to dzisiaj tak trwało. Tak jak to ma miejsce teraz. Tutaj są fundusze celowe, to nie, to już było w tym miesiącu. A i moje serduszka, bo ja później będę reanimować tą zdrapkę i będę ją zaczynała od nowa. Więc tu jest fajnie. I został jeszcze jeden segregator na dzisiaj, binderek, w którym się więcej dzieje. Zobaczymy, jak tam dzisiaj z ciapkiem, bo w którymś z miesiąców chciałabym dwa razy. O, 30, nie ma tak źle. Nie ma tak źle. W tym miesiącu nie będę dwa razy zmazywać, bo nie ma pieniędzy. 30 zł. 0,8 25 plus 30 zł to jest 210 zł. Tu już jest 20. Ale dobra, dam tą dziesiątkę, co mam. 50, 70, 90, 100, 120, 140, 160, 180, 190. Niech jest. Niech jest. W przyszłym roku będzie łatwiej, jeżeli chodzi o zakupy dla ciapka, bo ja to będę też później wykorzystywała dla niego. Aj, widzicie, co ja robię? Na opak. Na opak. Dobra, mamy to. Teraz to tutaj doją też te wyzwania, więc zobaczymy, jak gdzieś pójdzie. Zobaczymy, jak gdzieś pójdzie. Zdrapki na końcu. Najpierw rzucamy trzema kostkami dwudziestościennymi.
I mam trzy kostki dwudziestościenne przygotowane. Jakiś fajny jeszcze pisak sobie trzeba wziąć. Brokatowy. Ostatnio pisałam, był niebieski, złoty. No może znowu zielonym napiszemy. I będzie cacy. Dobra. Oby było to, czekajcie, 18 plus 2 to jest 20, 32. 32. Dzisiaj sobie popatrzę, bo do ciuchów potrzebuję mniej. To 32. Potem sobie znowu komplet podliczę. I mamy tak, 10, 24. Oj, mogłam sobie to wpisać, wiecie, na opak, ale dobra. 24. Trochę mało tam do tych kosmetyków, bo kosmetyki na przyszłym roku na pewno więcej wydam niż na ciuchy czy buty. 0, 8, 25. To tu mamy tak, ubrania. 32 zł. O, jak fajnie się wyrówna, to mamy tak, 230 zł, spójrzcie. Będzie ładnie wyrównane. A tutaj mamy 0,8, 25, to mamy plus 24, 198. Dobra. Zobaczę, jak tam pójdzie w zdrapkach, czyli tu na szczęście nie chcę zapeszyć, jest ok, niech sobie to schnie. Tu weźmiemy kolejne kółeczko. O, jeden, to tu są też takie małe, bo to jest zdrapka, którą wygrałam u Izy z kanału Porachowane. I tu są też takie małe. Co, kusicielstwo, więc zrobimy jeszcze jedną, co? O, dobra, jest 5 złotych, ok. Czyli mamy 6 złotych. 6 złotych, moi drodzy. I tyle dzisiaj sobie wpiszę. 6 złotych, 0, 8, 25, 6 złotych, tu mamy 46 złotych. No i pięknie. Niech to sobie schnie. I teraz ta, oby nie było 50, oby nie było 50. Bardzo proszę. Uff. 5 zł, co ryzykujemy jeszcze jedno pole?
Ryzykujemy jeszcze jedno, co? 10 i dobrze. Czyli mamy 15 zł. Bardzo fajnie. Dziękuję, Iza, dziękuję. Bo ostatnio, jak widzicie, były same 50. Teraz ja się aż boję zdrapywać. 75 zł. I teraz mogę to sobie wszystko podliczyć. Ile dziś dojdzie? 15 plus 6. To jest 21 plus 32 plus 24. To dziś sobie dopłacam 77 zł. 77. A ile w sumie powinna mieć? Sobie tylko te 77 zapiszę. I już sobie sprawdzę, ile powinna mieć razem. 46 plus 75 na kosmetyki, bardzo fajnie, plus 198 plus no 230, to jest 549. Dobra, dam 50, 70, tak to jakoś zrobimy. 70, to tu mamy 20 i 7 zł, czyli tej piątki ostatniej się pozbędę. No gdzie jesteś? Tu jesteś. No trudno. Sprawdzę tylko, czy się zgadza. 100, 150, 200, 250, 270, 290, 300, 320, 340, 360, 380, 400, 420, 440, 460, 480, 549. No i okej. Ja później potrzebuję drobne, bo te zdrapki się zakończą później niż w tym roku, tak mi się coś wydaje. No a te wyzwanka w tym roku wyzeruję i od stycznia znowu zacznę na nowo, bo taki mam właśnie plan. Więc mamy kosmetyczne, to nie było kosmetyczne, to było kosmetyczne. Tutaj mamy tą gotówkę, bo tak to było. Tu mamy ubrania, buty i tu mamy też te ubrania, buty.
A, zapomniałam, że przecież gotówkę, chociaż nie, gotówkę trzymam tu, Kaśka, zakręcona jesteś totalnie. Gotówka była tu w tej kopercie, a tu były te statusy, bo łatwiej było zobaczyć, ile tu mam pieniędzy, więc jest ok. Książkowe nie ruszamy. Kurczę, tak patrzę, wszystko dzisiaj mamy. Tak szybko by to poszło. Ostatnio 341 zł poszło na wyzwanka, a dzisiaj, bo tu mam tą swoją kartkę, na której sobie piszę moim brzydkim pismem, 10 plus 43 plus 10 plus 30 plus 77, to mamy 170 zł. Bardzo mnie to cieszy. Też o połowę mniej jak ostatnio. To co, moi drodzy, bo dzisiaj to już jest wszystko, jeżeli chodzi o te wyzwania. Sama jestem zaskoczona, że tak fajnie, pięknie i szybko to poszło. Może dlatego, że się tak nie bawiłam i że nie wskakiwały mi te pięćdziesiątki. Aż sama nie dowierzam. No ale cóż, to wszystko na dzisiaj. Ja Wam serdecznie dziękuję za oglądanie. No i co? Tradycyjnie do usłyszenia, do zobaczenia, moi drodzy. Pa, pa.